Może ta droga czaszki, znaczy niby widzicie, jest taka trochę, jest trochę przeszkód na naszej drodze, jednak nie jest ona taka trudna. No tu widzicie cały czas właśnie jak ta podłoga jest na tak zielono podświetlona, naprawdę mi się to podoba to podświetlenie, naprawdę jak dla mnie całkiem fajny pomysł. No ale dobra, już koniec tej drogi, była całkiem krótka jednak. No i po jej ukończeniu możemy wejść... Tak, znowu tutaj, i tu się, na, tutaj się pojawi, no właśnie ta skrzynka, do której właśnie nie wiem, czy teraz zaskoczę. A czy powinienem, jak, no tak na mój gust. A czy tak, stąd jej nie, nie zestrzelę, to, to jest pewne, że jej nie zestrzelę. Ale tak, jednak doskoczyłem, więc udało mi się ją zniszczyć. I... No tyle w tym fragmencie. O, znowu ta muzyka, naprawdę, jak mówię, to jest cud muzyka. Okej, to za chwilę właśnie będzie ten, jeszcze ten, ten moment z tym dynamitem, którego jeszcze nie zdetonowałem. Za chwileczkę zobaczycie czemu. Tam pewnie widzieliście, że pod tym dynamitem były też właśnie, tak, właśnie takie kontury skrzynek. E, tak, dokładnie tutaj. I ich chyba... A, jednak się myliłem. Jednak można je zniszczyć e, łumpazuką. Myślałem, że tylko dynamit, że tylko się dynamit do tego nadaje. No dobra, byłem w błędzie. No cóż, no codziennie człowiek się dowiaduje czegoś nowego, widocznie. A więc to mój błąd, możecie e, to śmiało zniszczyć łumpazuką. A więc, okej. Eee, to też nie będę kombinował szczególnie. Tak, kolczatki, ich od razu za pomocą łumpazuki nie zniszczymy. One po prostu się przewracają do góry, do góry nogami. I no wtedy są absolutnie podatne na, nasz, na nasze ataki. Okej, i tu jest platforma do kolejnej części trzy D. No dobra, i tu widzicie po prostu, no cały czas w tych poziomach się jednak roi trochę od tych przeszkód. Okej, tego ominę, tutaj jeszcze jest. Tak, ta część trzy D będzie krótka, tu właśnie się, się ona skończy po tym robocie. Widzicie? Już. Widzicie, już tu jest skrzynka. Mamy drugi srebrny klejnot, klejnot na tym poziomie. I oto portal do Time Twistera, czy tam Warp Rooma. A więc poziom dwudziesty pierwszy, no z głowy. Znaczy no prawie z głowy, no wiecie, cały czas no są jeszcze te wszystkie relikwie do zdobycia. Ale jak mówię, teraz się nimi, nimi no nie martwię aż tak bardzo. No i dobra, teraz przejdziemy do poziomu numer dwadzieścia dwa. Poziom Orange Asphalt, kolejny poziom, gdzie będziemy jeździć na motocyklu.
I nie jestem pewien, ale może spróbuję tutaj dokonać e, czegoś takiego, że zarówno zbiorę klejnot, jak i kryształ, co jest całkiem jednak tutaj, jak pamiętam, niełatwe. Tam był ciekawy znak drogowy, tam było, kurczę, limit szybkości sto pięćdziesiąt pięć mil na godzinę. Jeśli nie wiecie, to jest dwieście pięćdziesiąt kilometrów na godzinę. A teraz tutaj... Jak mówię, spróbuję przejść, znaczy spróbuję zdobyć i to, i to, czyli i kryształ, i klejnot, i już widzę, że mi się to nie uda, więc sobie darujemy. Tak, na tym poziomie radiowozy będą tak właśnie skręcały tak co chwilę w lewo, w prawo i tak no co, co, cały czas po prostu. No a po prostu jak mówię, no na tym poziomie jednak zdobycie zarówno kryształu, jak i klejnotu jest całkiem niełatwe, więc... No po prostu widzę, że sobie teraz muszę to odpuścić. Tak, to będzie skok nad, no, skok nad przepaścią, ta rampa nam to przeskoczenie umożliwi, naturalnie. No tak w ogóle zauważyłem, że są jeszcze tylko trzy hotrody do e, wyprzedzenia te hotrody od e, Cortexa. Tak, tu jest tutaj za, za zaporą, za blokadą drogową będzie dopalacz, więc też tak się w miarę pilnujcie. E, no okej, minę tutaj to wszystko. Tak całkiem nieźle mi tutaj poszło z tym, z tym dopalaczem. Całkiem ładnie te, tego gościa dogonię. Oj, teraz żebym zdążył, wow, ładnie się zmieściłem. Okej, tutaj nie skaczę, bo widzicie, za tą rampą jest, jest kolejny dopalacz. O, auć, o, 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 kurczę. Tak, oto co się dzieje, kiedy wyjedziecie poza trasę, na, na ten właśnie jakby piach. Po prostu, no trochę, no tracimy przez to czasu i jesteśmy otrącani, no wtrącani z powrotem na trasę, no i musimy potem, no znowu się bawić w to całe przyspieszanie, więc no to może być, no takie trochę kłopotliwe. No ale przynajmniej to wszystko nie, nie zmieni faktu, że jednak skończę ten wyścig na pierwszym miejscu. I oczywiście otrzymam za niego ten kryształ. Ty oto, no jakże piękną błyskotkę. Ale jak mówię, jeszcze mamy klejnot, więc nimi się też teraz właściwie zajmę. A więc o, naturalnie wracam. Okej, właśnie też nie wiem, czy mam tutaj, tutaj to wszystko na full speedzie pokonywać, czy nie. Czy będę czasami tak, tak właśnie na tej, na tej trasie zwalniał, żeby właśnie tak pilnować, że wszystko tu, tutaj zbiorę. Tak, tutaj skrzynek jest dwadzieścia. I sobie tą liczbę teraz zapamiętam. Okej, tutaj specjalnie też może nawet ominę ten dopalacz, żeby jednak sobie to zadanie, zadanie zebrania wszystkich skrzynek ułatwić. Tak, to też tak właśnie trochę... Tak mi się zdaje, że do, dotknąłem ją uchem i tak ją właśnie do, dostałem jednak. A tu coś było? Chyba nie. No okej, tu nie było żadnych skrzynek, więc niepotrzebnie zwalniałem.
Tak, trochę tak osobiście leżę z pamięcią co do tego, że gdzie tutaj jakie skrzynki leżą i ile ich jest. Więc to jestem jednak taki trochę ostrożny z tym samym zbieractwem. Okej, tego już mnie pchnął, ale naprawdę nie ma sprawy, mi się w ogóle nie spieszy do mety. Okej, tu widzę jest skrzynka. O, a pamiętam, tu trzeba zwolnić. O, właśnie dlatego trzeba zwolnić. Widzieliście, jak na, na tamtą skrzynką przeskoczyłem, zamiast e, ją zniszczyć. Właśnie, jak mówię, tutaj jest taki fragment, gdzie są dwie rampy, jednocześnie jedna po drugiej i trzeba przed pierwszą z nich zwolnić. To jest naprawdę ważne. Więc niestety, no, jak mówię, tu nie ma żadnych checkpointów, żadnych e, jakby... Żadnej, żadnego sposobu na śmierć, więc trzeba tutaj znowu wejść poprzez Time Twister. Upierdliwe, ale konieczne. Okej, zegar odpuszczam, nie chcę jeszcze tego przechodzić na Time Trial. No, tym się oczywiście tak zajmiemy, zajmiemy właśnie w tej, jak że tak powiem, drugiej części tego Let's Playa, kiedy właśnie będę zbierał wszystkie w tej grze relik relikwie. Wtedy się tym zajmiemy. Okej, tu ta zebrana, ta też zebrana. Okej, siedem na dwadzieścia, nie jest źle, póki co, przynajmniej. Okej, tu już pamiętam, nic nie było, więc mogę spokojnie sobie przeskoczyć. Ale jak mówię, dopalaczy unikam, nie chcę po prostu niczego przez, przez przypadek ominąć. Jak na przykład tej skrzynki. Tak, to już jest półmetek. Rany, rany, no nawet bez dopalaczy jestem już czwarty na dziewięć, kurczę, miejsc, dziewięć pojazdów. Okej, teraz zwalniamy, jak mówię. O, akurat myślałem, że teraz będę z kolei zbyt wolno, żebym tamto, żebym tamto dostał, ale dobra, zebrałem to. Więc no mogę śmiało jechać dalej. Znowu się zmieszczę? Tak, zmieściłem się. I tutaj tak samo, tutaj czy coś będzie? Um, nie, tylko ta rampa i dopalacz, żadnych skrzynek. E, tutaj w dopalacz też nie będę wjeżdżał. Jak mówię, to jest po prostu takie utrudnienie, jeśli chodzi, jeśli chodzi o e, zbieranie skrzynek. A tutaj coś... O, ledwo to, to dostałem, to był piękny teraz taki manewr. Okej, to z kolei dopalacze są raczej takie potrzebne. Znaczy, no tak mniej więcej są po prostu potrzebne. To chyba wszystkie, tak dwadzieścia na dwadzieścia, więc środek. I oto nasz klejnot. Jak mówię, tutaj zebranie jednocześnie klejnotu i kryształu, no jest całkiem trudne. Żeby i to, i to, no to jest naprawdę całkiem ciekawe wyzwanie. Niełatwe, jak mówię.
No jak zresztą widzieliście, wcale sobie nie dałem rady. Musiałem, kurczę, tam chyba dwa razy restartować ten cały wyścig. Ale dobra, teraz przejdziemy sobie do poziomu numer dwadzieścia cztery, który nazywa się Mad Bombers. To jest kolejny poziom na samolocie, a tym razem pilotem będzie Crash, a nie Coco.
Crash, Coco, remember, it is not only Doctor Cortex that we battle. Beware of Uka Uka, my children. He is a far more dangerous enemy than anyone can imagine.
Okej, Aku Aku nas, nas ostrzega o tym, że nie tylko będziemy walczyć się z Cortexem, ale także z groźniejszym Uka Uka, czyli tą właśnie złą maską, e, tym zł-, złą maską bratem bliźniakiem, nie wiem jak to powiedzieć, żeby to nie brzmiało absurdalnie. No nie poszło jednak. Okej, jak mówię, kolejny poziom z samolotami. Tu trzeba będzie zniszczyć właśnie pięć takich większych samolotów Cortexa. I kiedy je zniszczymy, wtedy dopiero otrzymamy e, kryształ na ten poziom. I tak, te samoloty zniszczymy poprzez strzelanie w śmigła. Jak widzicie, tutaj już e, oba zniszczyłem i tamten samolot po prostu padł. Okej, no też spróbuję zebrać się też e, oprócz kryształu klejnot. Kurczę, tam była skrzynka, której nie udało mi się wcale zebrać. Dobra, to ona. O, tu akurat coś jest przede mną, więc może teraz to spróbuję zestrzelić. Tak, ten drugi samolocik. Tak mówię, cały czas róbcie beczki, żeby unikać pocisków e, ze strony przeciwników, to, to wam może bardzo pomóc. Też wam nie powiedziałem chyba, ale, ale jeżeli tutaj naciśniecie X, to Crash właśnie zwolni tempo, żeby właśnie e, można było łatwiej manew- manewrować. No, jak mówię, no te poziomy na samolocie nie są takie szczególnie przyjemne, na mój, no jak dla mnie przynajmniej. Okej, jeszcze tutaj śmigło. I trzeci z głowy. No, znowu trochę dostałem, ale no całe szczęście dosyć nieznacznie. Teraz e, wezmę ten samolot e, tam z godziny ósmej, dziewiątej. Czyli ten tutaj. Jeszcze ta skrzynka, bo jak mówię, też chcę tutaj od razu zdobyć klejnot. No i życie, którego właśnie nie potrzebuję, bo jak mówię, mam ich maksimum. Okej, w tego, tego strzeliłem, więc on mi już nie będzie jakiś szczególnie groźny. No, daj się raz przejść, dziękuję, mój drogi panie. O, to już wszystkie, okej, nie ma sprawy. Więc zostały tylko samoloty do zniszczenia. Tak, teraz trochę kłopot, bo już w ogóle nie mam, nie mam apteczek do dyspozycji, żadnych e, skrzynek na białych balonach z e, czerwonymi krzyżami. Ale może sobie poradzę, kurczę, ten ostatni samolot jest całkiem daleko i to mi się nie do końca podoba.
No i na całe szczęście tak leci on w miarę w naszym kierunku. On teraz zawrócił. Kurczę, trzydzieści procent obrażeń teraz mi zadali ci piloci Cortexa. Ci, ci no, te sługusy. No dobra, już jestem blisko, jestem już blisko i śmigła. Pierwsze, pierwsze zniszczone, drugie zniszczone i kryształ zdobyty. No, teraz się nie obyło bez takich poważniejszych obrażeń, no naprawdę, było całkiem, no powiało grozą, jak to czasami mówię. Ale i tu sobie jakoś się poradziliśmy.